A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Okruszek Joanny Papuzińskiej z książki Czarbaje i Bajczary. Czyta Wioletta Zakrzewska. Pewnej nocy, kiedy wiało i dmuchało niesamowicie na ziemi, w powietrzu i w niebiosach, urwał się kawałek księżyca i zleciał na łąkę. Toczył się, toczył po trawie, aż wyrównał i zaokrąglił wszystkie ukruszone brzeżki i utoczył się prawie na okrągło. Tak się akurat złożyło, że trafił na jakiś niewielki dołek w ziemi. Wpadł do niego, zakołysał się jeszcze w jedną stronę, a potem w drugą, jeszcze raz się zakolebał powoli i stanął. Trawa w dołku była mięciutka i jedwabista, dołek zaś przytulny, jeszcze trochę wygrzany resztką słonecznych promieni, więc było w nim bardzo miło, tak jakby w gniazdku. Oczywiście Okruszek nie miał najmniejszego pojęcia o tym, co to jest gniazdko i słoneczne promienie, ale i tak było mu bardzo miło, więc przytulił się do swego jedwabistego posłania i smacznie zasnął. A księżyc? Och, ten nawet nie zauważył, że zgubił kawałek siebie. Otrzepał się, otrząsnął się, jak wróbel po deszczu i dalej sobie świeci. A w końcu także i on zasnął, bo noc już zaczynała blednąć, co oznaczało koniec jego nocnej warty. A kiedy się już rozwidniło, na łąkę przyszła pani Hela, bo chciała nazbierać wielki bukiet kwiatów. Obudziła się dziś rano z tą myślą, że taki bukiet postawi sobie na stole. Zaraz się ubrała i poszła swój zamiar spełnić. A tu jaskry błyskają, firletki się różowią, rumianki bielą, więc pani Hela zadowolona pochyla się raz po raz, żeby nowy kwiatek zerwać i do bukietu dołożyć.
Nagle, cóż to widzi, głęboko w trawie coś się bieli, a może nawet i złoci troszeczkę. Jakby pieczarka jakaś, czy inny grzybek jasny. Schyla się, patrzy i co znowu? To nie żaden grzybek, tylko śliczne, dorodne jajo. A kto cię tu zgubił, sierotko biedna? Pyta pani Hela i rozgląda się wokół, czy jakiegoś ptaka w pobliżu nie widać, co by mógł takie piękne jajo na łące zostawić. Ale nie tylko ptaka nie ma, ale nawet piórka ani jednego nie spostrzegła. Ha, cóż, jak zostawiła, no to i znajdzie, myśli pani Hela o tej nieznajomej ptasiej matce i rusza z powrotem w drogę do swoich kwietnych bukietów. Idzie, idzie, ale słyszy za sobą coś jakby szelest czy turkotanie, więc spogląda, a tu jajko toczy się za nią. Co, chcesz iść ze mną, sierotko? Pyta i przypomina sobie właśnie, że przecież nasadziła w domu swoją czubatkę na jajka, żeby się jej kurczęta wylęgły. Podnosi więc jajko i chowa do kieszeni fartucha. Czubatka i ciebie wysiedzi. Jej tam bez różnicy. No i tak księżycowe jajko znalazło się w kurniku, pod ciepłymi skrzydłami czubatki. A kura nawet nie gdaknęła, tylko szerzej piórka rozpostarła, żeby nowego przybysza okryć. Dni mijały i pomału na jajkach kurzych zaczęły pękać skorupki. Gramoliły się z nich kurczęta, na początku jeszcze wilgotne, ale po chwili puszyste i złociutkie. Aż patrzeć miło było. Tylko to duże jakoś nie chciało się otworzyć. Nie wypuszczało jeszcze lokatora na zewnątrz. Czubatka jednak nie traciła cierpliwości ani humoru. Siedziała sobie na swoim tronie gniazdowym. Tym bardziej, że pani Hela często zaglądała do niej i troszczyła się o to, aby kwoka czasem nie zgłodniała. Aż tu nagle w skorupce coś zatrzęsło, chrupnęło, otworzyła się szparka mała, a potem coraz większa. Patrzy Czubatka i pani Hela, co tam się w środku dzieje. Coś tam się porusza i mrowi, chce się na zewnątrz wydostać. Ale co to za dziwo? Dopiero jak się pisklę wydobyło z jajka i rozpostarło nogi, zdziwiły się jeszcze bardziej. Bo ni to ptak był jakiś spory, ni istota ludzka jakaś mała, ni to skrzydła miało, ni ręce, ni głowę ptasią, ni jakąś inną dziwnie pyzatą, ni to bocian młody, ni żuraw jakiś. No cóż, mówi pani Hela, skoro już się tu wykluło, to niech się chowa z kurczętami. Zobaczymy, co z niego wyrośnie. Może jakiś łabędź piękny, jak z takiego brzydkiego kaczątka w bajce.
I tak chował się dziwny pisklak z kurczętami na podwórku chodził, jadł z nimi, z nimi sypiał w kurniku. Pani Hela nazywała go Okruszkiem, choć tak naprawdę sam nie wiedział dlaczego, bo nie był ani mały, ani kruchy. Jednej nocy, gdy kwoka z kurczętami spały sobie smacznie, coś nagle obudziło Okruszka. Coś zaskrzypiało, zaszeleściło w ścianie kurnika. Słucha Okruszek, patrzy, a tu rozsuwają się deski w podłodze i lis przez dziurę swoją mordę wsuwa, bo mu się kurcząt zachciało pojeść. O, niedoczekanie twoje! Zerwał się z gniewem wielkim Okruszek i tak jasnym światłem cały rozbłysł, jakby kto latarnię wielką w kurniku zapalił. Oślepiony i przerażony lis, czując pułapkę dziwną, cofnął się i co sił w nogach uciekł daleko. W miarę jak rosły kurczęta i coraz więcej czasu spędzały na podwórku, rósł też i Okruszek i krążył na swoich długich nogach wśród kurcząt i tak sobie żyli, aż do pewnego dnia, kiedy to nad statkiem pokazał się jastrząb czy jakiś inny drapieżny ptak. Spadł z góry jak piorun i zanim kto się obejrzał, złapał i porwał jedną z kurek młodych. O, niedoczekanie! Wzbił się Okruszek w powietrze, swoje wielkie skrzydła rozwinął, dogonił drapieżnego ptaka w jednej chwili i tak go przeraził, że młodą kurkę z pazurów mu wyrwał i prawie nietkniętą na ziemię z powrotem przyniósł. Cieszyli się wszyscy i chwalili Okruszka za odwagę i dzielność. Ale on sam poczuł, że od tego zdarzenia coś się w nim samym zmieniło. Coraz częściej lubił wykradać się nocą z kurnika, kiedy jego ptasia rodzina już smacznie spała. Lubił wtedy gapić się na ciemne niebo, na sunące po nim chmury, na biały księżyc i na te jego dziwne przemiany. Czasem księżyc bywał cienkim rogalikiem na niebie, czasem wyglądał jak kromka chleba na pół przekrojona, a czasem jak wyszczerbiony talerz, a czasem pysznił się jak cały bochenek okrągły, dobrze wypieczony i rumiany jak dynia. A pani Hela, która jak to często bywa ze starszymi ludźmi, niezbyt dobrze sypiała w nocy. Te bezcenne chwile przesiadywała na ganku i tak sobie myślała. Oj, chyba nasz Okruszek dorasta. Pewnie niedługo nas porzuci i odleci tam, skąd przybył.
Ale nikt, nawet sama pani Hela, nie widział odlotu okruszka. Po prostu zniknął którejś nocy, bez pożegnania i od następnego poranka nikt już go nie spotkał. Niektórzy powiadają, że od tej pory widuje się nieraz na niebie podwójny księżyc. Jeden jakby mniejszy, trochę od tego pierwszego, ale nie wierzcie w to za bardzo. Ja myślę, że Okruszek doleciał do swojego ojca, księżyca, i wrócił tam, gdzie był kiedyś, skąd pochodził. Widuję go czasem, kiedy księżyc w pełni bardzo jasno świeci, jak siedzi przytulony do księżycowej tarczy. I każdy chyba może go tam zobaczyć, jeśli się bardzo uważnie przyjrzy. Opowieść druga o niedźwiedziu królewiczu. Żył sobie król i miał on córkę, a tak była piękna i mądra, że cały kraj ją podziwiał i kochał. I król też miłował swoją córkę bardzo, a tylko królowa, jej matka, była zazdrosna o nią okropnie, bo sama chciała być najważniejsza. I tak obmyślała, co tu zrobić, żeby królewnie zaszkodzić, a że znała się królowa na różnych czarach i ziołach, utarła jakichś proszków magicznych i dała córce do wypicia z kawą. A córka myślała, że to tylko kawa i wypiła. Od tych czarów dziecko jej się urodziło, ale nieprawdziwe, tylko niedźwiadek mały. Więc królowa powiedziała do męża swego: widzisz, tak ją kochałeś i lubiłeś, a ona co ci zrobiła? Potwora ci urodziła. I król się rozgniewał bardzo i kazał rybakom wpakować córkę do łódki i puścić na morze, żeby utopiła się. Ale powiał taki wiatr silny, że łódkę razem z królewną i niedźwiadkiem rozbił na jakiejś wysepce. Wyszła królewna z wody, złapała małego niedźwiadka i chciała go do morza wrzucić i utopić, jako przyczynę swojego nieszczęścia. Ale malutki objął jej szyję swoimi niedźwiedzimi łapkami i zaczął płakać tak żałośnie, że pożałowała go królewna. Skoro tak płacze, to nie utopię go, niech sobie żyje, jak długo chce. I zostali oboje na tej wysepce. Kiedy tylko niedźwiadek podrósł trochę, wygrzebał dla mamy norkę, kryjówkę w ziemi i zdobywał dla niej pożywienie, a to miód leśny, a to owoce, a to znowu korzonki jadalne. A gdy 2 lata skończył niedźwiadek, to tak powiedział do matki: Mamo, Ja będę próbował przepłynąć z powrotem na naszą ziemię, a jeśli mi się to uda, to mama siądzie na moim grzbiecie, uchwyci się sierści i razem popłyniemy. Tak też i uczynili, a niedźwiadek znowu dla matki wykopał kryjówkę i zaczął chodzić po żywność do miasta. Przyszedł do piekarza i prosi: daj mi coś do jedzenia dla mojej mamy. I piekarz dał mu chleba. Przyszedł do rzeźnika i tak samo prosił, to dostał mięsa. I od kramu do kramu chodził, a w każdym coś dostał, bo nikt mu nie odmówił. I tak tę swoją mamę żywił. Poszedł nawet niedźwiadek do tej królowej, co była matką jego matki, i mówi: a ty byś też mogła coś dać do ubrania dla mojej mamy. A co ty byś chciał dla mamy? Pyta królowa. No i dostał suknię, pończochy, trzewiki, wszystko piękne, ślubne. I zaniósł do swojej mamy. I teraz siedziała w tej jamie pięknie ubrana. A w sąsiednim królestwie niedaleko panował król młody, co jeszcze był kawalerem, i ten król miał kucharza, a niedźwiadek do niego chodził brać jedzenie dla swojej mamy. A ten kucharz dawał mu chleba, okrasy, słoniny, coraz więcej i więcej, ale martwił się w końcu, że tak dużo mu ze spiżarni ubywa. Zapytał kiedyś król młody swojego kucharza: a coś ty dzisiaj taki niewesoły? Jaśnie, królu, odparł kucharz, jakże ja mam być wesoły, kiedy tu chodzi taki zwierz i każe sobie żywność oddawać, a ja przecie wszystko mam pod rachunkiem, wyliczone. Nie martw się, mój drogi, powiedział mu król. Ja tu wartę wystawię i jak ten zwierz jeszcze raz przyjdzie, to każę go zabić. No i ten młody król wystawia wartę. Ale jak niedźwiadek przyszedł, to żaden żołnierz nie chciał go nawet tknąć. Obaj królowie pojechali na polowanie. Ten stary, ojciec matki niedźwiadka, i ten młody, kawaler. Wtedy naprzeciwko młodemu królowi wyszedł niedźwiadek, a król zaraz strzelił do niego, ale nie trafił. Strzelił jeszcze raz i znowu spudłował. Co za przyczyna, myśli sobie król młody, że ten zwierz 5 kroków przede mną idzie, a ja go trafić nie mogę. I tak dalej szedł za nim i strzelał, ale kule omijały zwierzaka. Aż w końcu niedźwiadek zaprowadził młodego króla do samej jamy i powiada do niego: tam jest moja mama, ty mógłbyś się z nią ożenić i zostać moim ojcem. A co ty tam masz za mamę, co by się dla mnie na żonę nadała? Pyta król młody. Ano podejdź i zawołaj ją, to sam zobaczysz, mówi zwierz. Poszedł król do samych drzwi i poprosił: hej, kto tam jest? Niechże wyjdzie do mnie.
I wyszła do niego prześliczna panna, że jeszcze w życiu takiej pięknej nie widział. Tak więc król młody pojął królewnę za żonę i wyprawili wesele wspaniałe, takie, że świat się dziwował. I król stary też był gościem na tym weselu, ale kawaler nie wiedział, że to z jego córką się żeni, a ojciec królewny też nie wiedział, że to jego córka, bo jej wcale nie poznał. Niedługo po weselisku niedźwiadek kazał młodemu królowi wypowiedzieć wojnę staremu królowi. I wydali sobie wojnę, a niedźwiadek szedł z tym wojskiem na starego króla, aż mu całe królestwo odebrali i wygnali go. Powiedział wtedy niedźwiedź temu królowi, co się z jego mamą ożenił. Teraz ty masz swoje królestwo, a ja mam swoje, po starym królu, co moim dziadkiem jest. Musisz jeszcze tylko jedną rzecz, ojcze, zrobić dla mnie. Tnij mnie 3 razy mieczem przez plecy, z całej swojej siły, najmocniej jak tylko możesz. Jak to mam cię ciąć mieczem? Ja nie chcę cię ukrzywdzić, za syna cię wziąłem, oburzył się król. Nie, nie, nie ukrzywdzisz mnie, a tylko zły czar ze mnie zdejmiesz. I tak też król uczynił. A gdy przeciął niedźwiedzią skórę, ona na ziemię spadła i zwierz stał się człowiekiem i obaj byli królami, a stary król i zazdrosna królowa, jego żona, zawstydzeni w świat sobie gdzieś poszli. Na podstawie opowieści Anny Chudej.